Ja nie mogę się ruszać. Aha, zajebisty dżin. Ja pierdolę, jakie cwele kurwa latają tym dżinem. Jeszcze se kurwa dostał tą szpatułkę pedał.
Wiesz?
No. Odrodź mnie. Dobra.
Stary, ale zrób coś, co?
Tego.
Stary, nie możesz tak robić, kurwa, bo to jest...
<laughs>
Stary, bo to nie jest zabawne już, kurwa, no.
Zjedz to! Połknij. <laughs> No przecież to...
Ale to kurwa jest nie do... Ty jesteś debilem! Ty grać nie potrafisz, nie? Ja wychodzę, nie?
Przyjmujcie. Przyjmujcie.
Stary, masz delay. My już gramy.
Tak na serio już was już wczytało to mecz, jak?
No tak!
A ciebie nie?
Nie. No.
Tak, no tak serio, jest banowanie postaci, to właśnie zakończone banowanie postaci.
Nie, no ja pierdolę, kogo ja mam w drużynie, chłopie. Dobra, wybierz coś.
<laughs> Mówisz, że mi ładuje.
Jako jedyny nie zbanowałeś postaci.
Ładuje mnie. Walone śmietnisko.
<laughs> Jak w kolejce. Stary, gra w inną grę, zacz to.
<laughs>
Nie no, mnie coś powalnie.
Damian, grasz z nami?
Dobra, jestem.
Ja pierdolę.
Tak.
Chłopaki, ale wiecie, że ja grając z randomem to ja kurwa nic nie zrobię.
Przynajmniej nie będę miał 8. miejsca.
Dlaczego jak my przegraliśmy, to mi wyskoczyło, że pierwsza wygrana dnia?
<laughs>
<laughs>
Zabijesz kogoś tam w końcu?
Ja? Kolega, gdybyś... Zatrzymaj damage pod koniec gry. I zobaczysz dopiero, ile ja robię tutaj w tym teamie.
Właśnie widać.
Zobacz, ile ja robię w tym teamie.
Mhm.
No, to zobaczysz, nie?
Achoo! Achoo! Achoo!
Ja!
Stary, no zrobię.
Dzięki.
Weź do lekarza może. To nie jest chyba naturalne.
Czemu?
Zatrzymaj damage pod koniec gry. Zatrzymaj damage pod koniec gry.
Microphone activated.
Dobra, ja muszę kończyć.
Spoko, siema.
Prezydent do mnie napisał. Prezydent się spytał, czy z nim zagram w siatkówkę. Nie mogę odmówić mu. Ale mam nadzieję, że to zrozumiecie, co?
Wypierdzielaj. Taki jesteś, kurwa.
Serio mam wyjść?
No, dobra.
Kurwa.
No.
Stawiasz jakiegoś frajera powyżej kolegów? Nad kolegami go stawiasz? Prezydenta Andrzeja Dudę?
Ty myślisz, że on w tym kraju jest najważniejszy, kurwa? On tylko deleguje, kurna. Najważniejszy są cywili, ta cywile. Gdyby nie my, przecież on by życia nie miał, kurwa. Przecież on by nie miał pieniędzy. Tego. Prawda, czy nie? Kurwa, odpowiedz, ktoś pytam!
Co? Co mówiłeś? Ej.
Ja wpierdalaj.
Jest to stary, mi się wydaje, że już nie mamy szans. Mi się wydaje, że jak ja z R-ką biorę, to wygram.
Pęczek, ja...
Nie no, jeszcze takie staty nie są złe. Jedna asysta.
Ej, wiesz co? Mi się wydaje, że my to wygrywamy, bo ogólnie my mamy lepszy teamcom, moim zdaniem.
JAJKOB,
No.
wiesz, jak utrzymać debila w niepewności?
No, jak utrzymać?
No, później ci powiem.
Okej, będę czekał. Ej,
<laughs>
opowiem wam żart, też wam opowiem żartok.
Ty, dobry jesteś.
No, ej, też wam opowiem żart, dobra? Słuchajcie tego. Idzie baba do lekarza, a lekarz to baba.
<laughs>
Ej, dobra, nie?
No, zajebiste, stary.
<laughs> No, ja.
Kurwa, tak się uśmiałem.
Serio?
No.
Może będę jako stand-uper. Nie no, ale chyba bana nie będzie, co? Wydaje mi się, że ta asysta ratuje mnie. Od bana. Tak chroni jakby.
Ja ci zreportuję pierwszego bana, nie? Już ci gwarantuję. Żartuję, żartuję, nie jestem sprzedawczykiem, nie sprzedaję kolegów. Ale frajerów to już tak, masz bana.